Cześć. Tu Lukman, a to jest Star Wars The Old Republic i druga część cyklu Jedi z plecakiem. Dzisiaj widokówka po planecie Illum. Planeta wyglądowo zbliżona do Hoth, stąd też postanowiłem umieścić ją jako drugą w naszym cyklu. Planeta, którą mamy okazję zwiedzać w nocy. Jest to o tyle ciekawe, że jak na razie jest to chyba jedyna planeta w całej grze, którą zwiedzamy w czasie nocnym. Jak zapewne wiecie bądź zauważyliście, w grze nie ma jak na razie cyklu dnia-nocy, tylko każda planeta ma swoją własną, z góry ustaloną porę, czy to dnia, czy to roku. Wracając jeszcze do tego nocnego wystroju, nie jestem pewien planet imperialnych. Możliwe, że Dromund Kaas też jest w nocy. Nie odwiedzałem jeszcze tej planety, ze względu na to, że nie jestem tam mile widziany jako mistrz Jedi. Wydaje mi się, że Nar Shaddaa też mogła być nocna, a więc byłaby to druga planeta nocna, a więc nie jedyna, jak wspominałem wcześniej. No ale jak wiecie, Nar Shaddaa to jest miejska, tak, planeta, więc ciężko tam mówić o cyklu dnia-nocy. Wracając do samego Illum, jest to miejsce, w którym występują kryształy świetlne używane przez rycerzy Jedi do budowy mieczy, stąd jest to dla nich dość ważna planeta. My jako gracze możemy znać ją także z serialu Clone Wars, w której ta planeta występowała. Jeżeli chodzi zaś o występowanie w grze, to rekomendowanym, zalecanym poziomem postaci dla tej planety jest poziom 50, a więc jest to planeta, którą zaliczymy do tak zwanego endgame'u. Będziemy na niej zbierać Daily Commendation, za które to z kolei możemy kupować nowy sprzęt dla naszych postaci, no, który przyda nam się przy próbie pokonania flashpointów w wersji hard czy operacji, które są dla nas dostępne od 50 poziomu.